W tym tutorialu opowiem o tym, jak tworzyć tablice wirtualne Flipboard, jak udostępniać je innym uczniom oraz jak ich używać. Zacznijmy od tego, że należy wejść do dysku Google'a, wejść do katalogu, w którym chcemy taką tablicę stworzyć i mamy dwie możliwości. Albo klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy opcję Więcej, a następnie Google Jamboard, albo druga możliwość to jest kliknięcie na ikonie Nowy i bardzo podobnie Więcej i Google Jamboard. Tworzymy Jamboarda. Twórcy nazywają go Jamem. Warto zacząć od nadania nazwy. Klikamy w lewym górnym rogu i wpisujemy nazwę, na przykład Jam klasy drugiej B. Możliwości jest kilka. Jeśli chodzi o edycję, możemy wybrać pióro i pisać tutaj odręcznie. Możemy w opcjach pióra wybrać kolory albo szerokości. Możemy wybrać marker. Możemy wybrać highlighter i możemy wybrać pędzel. Trochę to wtedy przypomina farby wodne. Do wymazywania można użyć gumki. Poza tym bardzo przydatne są notatki. Jeżeli wpiszemy tutaj coś, naciśniemy zapisz, to pojawia nam się taka karteczka już osadzona. Możemy wybrać karteczki w różnych kolorach. Możemy dodać obraz. Można po prostu przeciągnąć tutaj plik obrazu z twardego dysku. Przeciągamy, upuszczamy, obraz się wczytuje. Możemy dodać różnego rodzaju figury geometryczne, strzałki. Te elementy możemy obracać, powiększać, zmniejszać.
Możemy je też powielać. Trzy kropki umożliwiają nam też na przykład przesunięcie na spód albo na wierzch. Gdybyśmy chcieli na przykład, żeby ten obraz był na samej górze, to w kolejności dajemy przesuń na wierzch. Możemy dodawać pole tekstowe. Wielkość tego pola możemy ustalać, przesuwając i rozciągając ramkę. Natomiast przy tłumaczeniu można korzystać z takiego podświetlacza, który znika, więc jeżeli chcemy coś pokazać uczniom i na przykład opowiedzieć o tym, co my tu mamy, ale tak, żeby to nie zostało na później, to właśnie to jest opcja tego lasera. Można też ustawiać różnego rodzaju tła. Jeżeli nie chcemy, żeby tło było jednokolorowe, to możemy wybrać różnego rodzaju inne tła w linię, w kratkę, tego typu tła różnokolorowe. Możemy też wczytać swój obrazek, który będzie stanowił nam tło. Ja teraz udostępnię ten slajd moim uczniom. Żeby to zrobić, należy wejść do udostępnij. Udostępnianie możemy wykonać w ten sposób, że albo wpisać tutaj maile osób, którymi, z którymi chcemy współtworzyć tego jama. Możemy też wpisać nazwę grupy i w ten sposób kilka osób jednocześnie dodamy. Albo możemy udostępnić link w ten sposób, że określimy, że każda osoba mająca link będzie albo tylko przeglądała, albo edytowała. Dajmy tutaj jako edytor. Osoby korzystające z Google Classroom mają możliwość też określenia, że możliwość edycji będą miały osoby wewnątrz organizacji, czyli uczniowie chodzący do danej szkoły. Kopiuję link, daję gotowe i następnie mogę rozesłać ten link albo za pomocą czata, albo maila. I już widzimy, że dołącza pierwszy użytkownik. Ponieważ ja udostępniłem link, a nie zrobiłem tak, żeby była to konkretna osoba, to tak naprawdę nie wiem, kto tutaj pracuje w tym momencie i nie wiem, co on robi. Dołączył teraz drugi uczeń i widzimy, że dołączył trzeci uczeń.
Widzimy teraz, że kilka osób działa na tym pierwszym slajdzie jednocześnie. Mogę uczniów poprosić o to, żeby każdy z nich pracował na własnym slajdzie. W tym celu, żeby stworzyć dodatkowe slajdy, wystarczy kliknąć strzałkę w prawo, następna ramka. Raz, dwa, trzy. Mogę skopiować karteczkę i określić, do kogo należy slajd. Żeby wkleić kartkę, wystarczy wcisnąć kontrol V. Jeżeli teraz rozwinę ten pasek z ramkami, to będę miał podgląd na to, co dzieje się na slajdach. Uczeń pierwszy fioletowy jest już, uczeń czerwony jest na czwartym slajdzie i jeszcze uczeń niebieski powinien znaleźć się na slajdzie trzecim. I widzimy, że jeżeli wydamy im jakieś polecenia, każdy z nich będzie miał do wykonania konkretną rzecz, to za chwileczkę zacznie nam się to dziać. Znam nawet nauczycieli, którzy w ten sposób przeprowadzają testy na ocenę, widzą jednocześnie pięć slajdów, mogą przeglądać też slajdy, o nawet więcej, w tym momencie sześć slajdów widzę, a nawet prawie siedem. Jeżeli chcę obserwować, co się dzieje, to mogę je przewinąć. W ten sposób możemy obserwować pracę na lekcji. Możemy też wykorzystać slajdy jako tablicę białą do pisania podczas swojego wykładu. Ważne jest też to, że uczniowie mają dostęp do tej tablicy także po zakończeniu lekcji, więc jeżeli chcemy, żeby już nic się nie zmieniło po zakończeniu lekcji i żeby uczniowie mieli na przykład dostęp do notatek, to warto wtedy zmienić ustawienia udostępniania w ten sposób, że każda osoba mająca link może jednak tylko wyłącznie przeglądać. Aktualizujemy, gotowe i od tego momentu nasze notatki są już bezpieczne.
Taki plik z notatkami, jeżeli klikniemy na te trzy kropki w prawym górnym rogu, możemy pobrać jako plik P D F i umieścić to na przykład w swoich zasobach, czy to w Teamsie, czy w Google Classroomie. Możemy zapisać poszczególne ramki jako osobne obrazy. Możemy tworzyć kopię danego pliku. Szczególnie ta opcja jest przydatna wtedy, kiedy stworzymy jakiś wzór slajdów, który chcemy wykorzystać z kolejnymi klasami. To warto utworzyć sobie wcześniej kopię, a dopiero później udostępnić uczniom jedną z kopii. Na przykład kopię nazwaną nazwą ich klasy. Dziękuję, jeśli podobał Wam się ten tutorial, dajcie kciuka w górę i zasubskrybujcie nasz kanał Tarnowskiej Akademii Nauki.
Tarnów. Polski biegun ciepła.